Kolejna aranżacja rabaty, tym razem przy budynku firmy. Przed wejściem stworzyłam taką minimalistyczną kompozycję, głównie opartą na zimozielonych roślinach. I w ten sposób po lewej stronie pojawia nam się bonsai z ostrokrzewu, który nawiązuje do kulistych form po prawej stronie. Całość uzupełnia wiosenna azalia w kolorze białym oczywiście i subtelna hortensja miniaturka w odmianie Petit Star. Lekkości nadaje nam rozplenica Little Bunny, a elegancję dodaje sosna Marii Bregon. Jest to nowoczesna, całoroczna, dekoracyjna rabata, reprezentacyjna oczywiście dla biura, a jednocześnie spójna ze strefą prywatną. Chętnych zapraszam do kontaktu.